I on powiedział prosto, jeden z największych nauczycieli, dla mnie Jezus Chrystus. Aby żyć, trzeba umrzeć dla świata. Co to? Nic ma mnie nie interesować, żadna polityka. Iść swoją drogą, wyłącznie swoją drogą, nikogo nie naśladować, być sobą. Jeżeli ja to robiłem na Mazurach, aby nie powstawały plotki, w taki upał jak dzisiaj chodziłem w kożuchu. Z początku się ludzie śmieli, później przestali zwracać uwagę na mnie. O to mi chodziło. I byłem bardzo zadowolony. Nieważne, co na mój temat mówili psychol, wariat i te podobne, ale osiągnąłem swój cel. Przestali na mnie mówić. I, i tak samo ja. Nie staram się nie zwracać, nie wchodzić w politykę, chociaż ciężko to jest, bo jest życie takie, jakie jest. Żyj jestem, ale jestem gościem na tej ziemi. Gościem. Szanuję prawo, ale nie muszę się z nim zgadzać. Tak to wszystko działa, ponieważ idę swoją drogą. Jak to jest? Każdy z was, pa, proszę Państwa, niech buduje swoją rzeczywistość, swój świat, wewnątrz swój świat. A więc bez wojen, ziemia rozświetlona. Jesteśmy, powiedzmy, w pięć czy sześć G, chociaż to tylko nazwa, to jest nieco inaczej. Ale działa się dla mnie, tylko a mnie, dla mnie. Staram się być uprzejmy, w harmonii z bliźnimi, nie plotkować, nie pomawiać, nie zwracać na rzeczywistość kauzalną. Żyję w rzeczywistości kauzalnej, ale tak jak powiedziałem, jestem gościem i szanuję ją. Nie wierzę w żadne religie, ale szanuję ich. Też dla u mnie w gabinecie są obrazy tak zwanych świętych. I staram się być sobą. Nie dać się zbariować w żadne obietnice, w żadne te, w żadne wybuchy na święt, na słońcu, bo to pomagają przejść ziemi. Ziemia jest istotą duchową i ona wraca do ducha. Jest to świętość nad świętościami. Widuję nieraz serce planety Ziemi, ona przybiera różne postaci. I ziem, i dzieci, i niewiasty, i mężczyzn, i to, ale jest to serce Ziemi, nic się nie zmieniło. Jest to Gaja. Powiedzmy, że Gaja jest, ma teraz postać tego kotka.
Bo stać ją na to. Wszystkim może być, bo to jest duch, serce ziemi to duch. I ona wie, w jaki sposób ma przejść. I przechodzi, ale też indywidualnie. Nie czeka na nas, ona idzie naprzód. Tak samo każda istota człowieka ma nie oglądać się za siebie, a iść naprzód. Proszę Państwa, jest taka legenda. Idzie Jezus przez wieś, jak w Jeruzalem, w żydowskim kraju, Izraelu, z uczniami. Naraz jeden podchodzi i mówi: Panie, tu mieszka moja rodzina. Czy mogę się wrócić i pożegnać? A Jezus mówi: jak już musisz, to idź. On poszedł, a Jezus wraca się do swoich uczni. Ten uczeń nie nadaje się do Królestwa Bożego. A ucznie pytają, jak to Pan? Dlatego, bo się cofał. Kto idzie naprzód, nie może cofać się do, że, do tyłu, bo to są już stare energie, nie powinny go interesować. Idzie się do, ty, do przodu się nie idzie, idzie się do, przepraszam, do tyłu się nie idzie, idzie się tylko do przodu, muszę to skasować.